Dobra, yy, Byćko, ty chyba już się nasiedziałeś, co? A pan, przepraszam, to właściwie yy, co? No bo pan nocuje jak u siebie, je jakby się dokładał, ale jakie pan ma zamiary, to pan jeszcze się nie powiedział.
No to fajnie, że pan pyta, bo właśnie chciałem pogadać.
To proszę bardzo.
I dobrze, że kolega jest. Myślę o takim przedstawieniu, wie pan? O zderzeniu sztuki wysokiej z percepcją prostego człowieka. Bo mam taką intuicję, że mimo braku narzędzi u odbiorcy, nie? Ta sztuka i tak na jakimś pierwotnym poziomie do niego trafia. Przebija się do samego sedna człowieczeństwa, poza